Czekaj. Siema.
Witamy bardzo serdecznie w kolejnym odcinku e, Soccer Boys.
Tak jest, dokładnie.
E, No i co? No i w dzisiejszym odcinku będziemy e, strzelać rzuty karne w ciemno.
Dokładnie.
Założymy tutaj. Mamy <clears throat> czapkę.
Moją. To co, dogrywamy się od razu, dawaj.
No nie. No to od razu, bez żadnego przekładania tam.
Dawaj. Trzy, cztery. Trzy, <laughs> a nie da. Trzy, cztery. Do jednego. Aha, znowu wygrałem.
I co? Teraz strzelam!
Ja już...
Gdyby czas ogarnął chaos i nagle wszystko ci odebrano, brat stał się wrogiem, Lucyfer Bogiem, a ziemia z piekłem tworzyły całość.
Czekaj. Ja już założyłem czapkę, kompletnie nic nie widzę, czarno jest. Czarno. Czarno.
Świat pomalowano na szaro, a pomalowany na szaro. Nawet przez różowe okulary już nie wyglądałby tak samo.
Już.
Gdyby wady były zaletami, a to, co jest między nami, wygasło, straciło wartość jak kolejny dodrukowany banknot.
Dobra, gotowy?
Nie wiem, co bym zrobił i nie chcę o tym myśleć za bardzo.
Gotowy!
Chciałbym kurwa cofnąć czas, ale w sumie nie wiem, czy jeszcze warto.
Aaa!
Chciałaś mieć mnie na własność, ale życie zmienia i nie mogłaś rywalizować z pasją.
Dobry strzał.
Dałbym wszystko, by nie było tak teraz.
Pierwszy strzał. Pierwszy win.
I nie mam pojęcia, co zrobiło ze mnie skurwiela.
Pięć strzał.
Cztery zostały.
Chciałem mieć cię na stałe, ale życie zmienia.
Powiem siedem.
Uuu, powiem, powiem.
Dobra, zaczynam.
Wchodzę na scenę znowu, daj mi mój mikrofon. Tu słyszę widok wrogu, to jest mój drugi dom. Niech wiszą psy na dzwonku, ty dawaj głośniej to. Znów czuję siłę ziom, wracam do domu.
Piekła się siła!
Nie było mnie tu chwilę, tęskniłem przez cały tydzień.
Jeszcze strzał. O.
Powiedz, kto ciebie męczył, wszystkich mi po ksywach wymień, wiesz.
Kurde!
Możesz mi ufać, nigdy ciebie nie skrzywdziłem.
Dobra, zaczynam.
Jesteś moją sceną, jestem twój, dbam o twoje imię. Pamiętasz te najlepsze chwile i wszystkie potknięcia. Nie należysz do tych łatwych, ty łatwych do wzięcia.
Dobra. Czwarty strzał.
Często chcę cię omamić, jakiś muzyczny bękart.
Nie widzę.
Prędzej na twoich deskach połamię sobie żebra. Wiesz, że dzięki takim jak my
Gol.
Nie!
masz silne fundamenty.
Tak jest!
Wszystkie nadmuchane gwiazdki mają dziurawy
Mamy to!
Ostatni strzał, piąty.
Zabiję!
Plaga wersów trefnych zalewa cię jak powódź.
Dobra.
Mój rap jak diament gęsty, w płytach żel betonu.
Dobra, champion.
Czujesz mą obecność, stoję przy twoim boku. Jeszcze parę kroków i znowu wracam do domu.
Trafił? Nic nie widzę.
Jest!
Gdzie ta piła?
W bramce! Trafiłem!
Ile lat? Dobra. To ile mam dwa trafione?
Dwa.
Nie wiem nic o tobie, jesteś kim.
Nice! No, teraz moja kolej.
Człowiek, co ukrywasz w głowie, no i z kim
Nie patrzcie na moją fryzurę.
Moment.
Okej, teraz ja to poprawię.
jesteś w zmowie, czy za słowem idzie czyn, sam sobie odpowiedz i nie licz na podpowiedź, gdyż tego świecie dziś zapowiedź rzuca cię na kolana, pytanie ponownie, czego chcę.
No oszukuję z tym, że nic nie widać, ale serio nic nie widać. Dobra. Teraz moja kolej. Moja kolej, zakładam tu, tu czapkę, tylko już pójdę do piłki, żebym wiedział, o co chodzi.
Ziomuś, wstawaj, życie nie zabawa, aczkolwiek chcę z tobą tańczyć i się nie obawiaj, nie będzie się z tobą niańczyć.
Pierwszy strzał. Jeśli obronię wszystkie karne, dajecie mi...
Trafiła kosa na kamień. Chcesz gierkiem losu być ziom, czy losu panem, grząski grunt pod stopami.
Nic nie widać, serio.
Czas podnieść but, do wszystkich rund być przygotowany.
Tak jest!
Wygoją się rany, o rany, o rany, o rany. Krzyżuj wrogom plany, ich plany, ich plany, ich plany. Spróbuj nie dać plamy sobą samym. Żyć szczerze, a wierzę, że możesz być też małym rycerzem. Nie ma się czego bać, gdy w górze głowę masz. Nawet gdy przegrasz, twarz, że zachowasz twarz. Zresztą się na tym znasz, wiesz to, bo masz już staż. Przetrwasz, powiem może to numer o tobie.
No.
Wchodzę na scenę znowu, daj mi mój mikrofon. Tu słyszę beat od progu, to jest mój drugi dom. Niech wiszą psy na dzwonku, ty dawaj głośniej to. Znów czuję siłę ziom, wracam do domu. Wchodzę na scenę znowu, daj mi mój mikrofon. Tu słyszę beat od progu, to jest mój drugi dom. Niech wiszą psy na dzwonku, ty dawaj głośniej to. Znów czuję siłę ziom, wchodzę na scenę znowu, daj mi mój mikrofon. Tu słyszę beat od progu, to jest mój drugi dom. Niech wiszą psy na dzwonku, ty dawaj głośniej to. Znów czuję siłę ziom, wracam do domu. Wchodzę na scenę znowu, daj mi mój mikrofon. Tu słyszę beat od progu, to jest mój drugi dom. Niech wiszą psy na dzwonku, ty dawaj głośniej to. Znów czuję siłę ziom.
O!
Siadło?
Padło!
Co?
Jest dobrze.
No nie!
Siadło?
No!
Widocznie
Dobra, mamy...
strzelam lepiej na ślepo niż normalnie.
Więc yy, dogrywka.
Tak.
No dobra, to ja mogę już stanąć w rękawicy.
Okej. Ja zacząłem.
Dogadaliśmy się, że dogrywka będzie w normalnych karnych. Yy, w normalnych karnych, czyli nie na ślepo.
Nie na ślepo, normalne karne, a on stoi pierwszy.
Ja stoję.
Patrzcie, go teraz rozwalam. Eziaka.
Mówi?
Trochę mi się pomyliło, ale już go rozwalam, patrzcie. Tak jest! Jest! Go! Słabe. Koniec imprezy, nie ma takiego bicia.
Keylor Navas.
Kurde, słaby ten Keylor Navas.
Jeśli teraz nie trafię, to Szmutson wygrał dzisiejszą konkurencję. Zaczynajmy. Ronaldo, jak w meczu z Danią. Tak jest! Tak!
Dziękuję za wspaniałą konkurencję, ale teraz wygrywam.
Jeśli trafię, to wygrałem. Jak najwięcej łapek w górę.
Tak jest! Crossbar! Ale dobra. Znaczy nie konkurencja, tylko zaraz się filmik.
Jak trafię, to wygrałem. Pamiętajcie. Tak! Mamy to!
Dziękuję za obejrzenie.
Druga orlikowa seria yy, dobiegła do końca.
Odcinek.
Wbijajcie na... Dawajcie łapki, suby.
Dokładnie tak. Dzięki za obejrzenie, po prostu czekajcie na więcej. No, dokładnie. Jesteśmy Soccer Bears.
Halo.
Elo.